Teatr imienia Ludwika Solskiego w Tarnowie zaprasza na 25. Ogólnopolski Festiwal Komedii Talia od 17 do 25 września 2021. Festiwal dofinansowany jest przez Ministerstwo Kultury, Dziedzictwa Narodowego i Sportu oraz Gminę Miasta Tarnowa.
Dzisiaj czwarty dzień Ogólnopolskiego Festiwalu Komedii Talia. Jesteśmy w Teatrze imienia Ludwika Solskiego i dzisiaj na deskach Solskiego zaprezentuje się Teatr Nowy Proxima z Krakowa w spektaklu zatytułowanym Kazik, ja tylko żartowałem, Ziemowita Szczerka. Będziemy rozmawiali oczywiście z twórcami tego spektaklu, który jest taką podróżą w czasie po Polsce lat 80. i 90. przede wszystkim i tak przemkniemy też troszkę przez te najnowsze lata. To pierwsza część naszego dzisiejszego spotkania w kulisach Talii, a w drugiej części porozmawiamy z dziennikarzem i prawdziwym weteranem Ogólnopolskiego Festiwalu Komedii Talia, z Piotrem Filipem i spróbujemy się też przenieść w czasie, cofnąć się o ponad 25 lat i powspominać, jak Talia powstawała. No po prostu będziemy starali się być niemal przy jej poczęciu. Zapraszamy na dzisiejsze spotkanie w kulisach Talii.
Bo skończyło się właśnie lato, skończyło i weszliśmy w najbrzydszą porę roku, jaką jest jesień. Z 6 dni pobytu nad morzem, 6 dni kurwa padało. A to Polska właśnie. O kurwa, jaka dobra.
Dzisiaj na deskach Solskiego w czwartym dniu 25. Ogólnopolskiego Festiwalu Komedii Talia Teatr Nowy Proxima z Krakowa, a w naszym studiu kulisy festiwalu wspaniali goście, pani Katarzyna Chlebny
Dzień dobry.
i pan Piotr Sieklucki, który jest twórcą i tworzywem zarazem.
Dzień dobry. Można tak powiedzieć.
Dyrektor teatru, reżyser spektaklu Kazik, ja tylko żartowałem, no i odtwórca postaci, która jest główną osią narracyjną całego spektaklu. Jesteśmy po pierwszym pokazie. To jest spektakl, no chyba największa świeżynka na tegorocznym festiwalu, bo tekst jest autorstwa ciągle jeszcze młodego, ale niezwykle utalentowanego prozaika Ziemowita Szczerka. Zresztą napisany na jakby wasze zamówienie.
Tak, tekst był napisany przez nasze zamówienie. Oczywiście z Ziemowitem Szczerkiem znamy się już ładnych parę lat, od w zasadzie takiego jego debiutu trochę scenicznego, bo napisał nam rewelacyjnego Wiedźmina, Wiedźmin Turbolechita, który zrobiliśmy w naszym teatrze z Juliuszem Chrząstowskim, aktorem Narodowego Starego Teatru w roli Wiedźmina, i to był naprawdę fenomenalny spektakl z przesłaniem, kim jest Wiedźmin, po co przychodzi Wiedźmin do naszej nowej polskiej rzeczywistości i z naszymi polskimi demonami, traumami, skrzywieniami narodowymi rozprawia się. A tutaj była taka historia, że w zasadzie na początku miał powstać spektakl, tak się dogadywałem z Kazikiem Staszewskim, spektakl o Polsce, o transformacji, o solidarności z muzyką kultu i z piosenkami Kazika na żywo. No i to miał być taki spektakl troszeczkę też i biograficzny, jeżeli chodzi o kult. Po paru miesiącach, kiedy wysłałem Kazikowi tekst, jeśli mogę tu przeklinać, napisał mi takiego SMS-a: ni chuja. To znaczy, powiedział, że nie zgadza się na ten tekst, a to dlatego, że ja bardzo wiele rzeczy powyciągałem takich prywatnych, co przez tę swoją kilkumiesięczną pracę udało mi się wygrzebać, czyli o takiej prywatnej
Relacji z żoną, Anią, którą kocha bardzo rzeczywiście.
relacji z żoną, Ania, która rzeczywiście była dziewczyną jego przyjaciela, który poszedł do wojska i tę Anię zostawił pod opieką Kazika. Tak się zaopiekował, że kiedy kolega po 2 latach z wojska wrócił, no to zobaczył małego dzieciaczka, czyli Kazika i Ani. Troszkę o tacie Kazika, o piosenkach taty Kazika. I to było takie, stało się takie bardzo autobiograficzne, pikantne o życiu Kazika Staszewskiego. Jak on mi powiedział, ni chuja, Mieliśmy miesiąc do premiery. Wtedy zadzwoniłem do Ziemowita Szczerka i powiedziałem: ratuj mnie, bo to miał być spektakl o transformacji, o Solidarności, o Wałęsie z muzyką Kazika i wtedy w ciągu 2 tygodni Szczerek napisał mi ten tekst, zamieniając Kazika, że nie jestem Kazikiem, ale jestem jego przyjacielem, czyli Staszkiem. I tak domniemanym
Domniemanym kolegą. Mhm.
kolegą i tak powstał ten spektakl Kazik, ja tylko żartowałem.
Faktycznie jest to taka trochę podróż w czasie i myślę, że te wszystkie kody, te wszystkie znaki łącznie z tą szklaną rybą i ze scenografią w postaci meblościanki z Kalwarii Zebrzydowskiej, plus Jawa, plus maluchy, bloki dziesięciopiętrowe i mnóstwo innych historii sprzed lat mogą odczytać ludzie z pokolenia, no tak sobie to gdzieś obliczyłam, 50 plus, to już tak 100 na 100 mogą odczytać.
No ale to my jesteśmy jeszcze 50 minus <laughs> i czytamy.
No właśnie, państwo są 50 minus.
Ja jestem zachwycona tym, że oczywiście to, co pani mówi, to jest prawda, że dla tego pokolenia, które osobiście pamięta te czasy, które przeżyło PRL już jako dorośli ludzie, to jest to rzeczywiście taka wycieczka poprzez własne biografie i to jest rzeczywiście bardzo dotykające i ci ludzie, także nasza dzisiejsza publiczność w teatrze tu w Tarnowie, widać, że bardzo żywo reaguje na te swoje wspomnienia, bo każda ta piosenka przypomina coś osobistego i jest taką jakby rzeczywiście zajrzeniem do swojego pamiętnika. Ale mnie cieszy fakt, że kiedy przychodzą młodzi ludzie, czyli na przykład, nie wiem, moi uczniowie, moi studenci, to są ludzie po 20 lat, czy czasami zdarzają się nawet troszkę młodsi, którym pozwalam przyjść mimo przekleństw na scenie, to oni mówią, my to czujemy, bo my znamy te piosenki, my znamy te opowieści rodziców i nagle ktoś nam wizualizuje to, w czym się gdzieś tam my wychowywaliśmy, jako to pokolenie, które przyszło zaraz po tych transformacjach w naszym kraju. I wydaje mi się, że to jest dobrze, że my zostawiamy taki ślad na tej historii, a mówimy też językiem dzięki Ziemowitowi Szczerkowi na tyle współczesnym dla tego młodego pokolenia, jeszcze nie na tyle odstręczającym tego widza 50+, a już na tyle komunikatywnym dla tego młodego pokolenia, że ten młody widz naprawdę, no mam nadzieję, że nie kokietuje nas, tylko naprawdę bardzo dobrze się bawi na tym spektaklu, więc i coś z niego wynosi również pod tym względem historycznym.
No i również swoje wspomnienia, bo myślę, że każdy miał bliżej lub dalej takiego wuja Kazimierza, który uprawiał kontestację aktywną, jak to pięknie Ziemowit Szczerek określił. Fantastyczny jest ten język, fantastyczne są piosenki, nie tylko piosenki zresztą kultu, powiedzmy, bo jest parę takich gigantów kultowych, o nomen omen piosenek.
Tak, no jest oczywiście Budka Suflera, jest
Krakowski Spleen Maanamu,
krakowski Spleen Maanamu, jest jeszcze Big Cyc, tak.
Big Cyca, tak.
No i Biały Miś Nieśmiertelny.
No i Nieśmiertelny Biały Miś. Ale chciałabym wrócić jeszcze, bo pan wspomniał o Wiedźminie.
I to jest taka trochę podobna, jeżeli chodzi o konstrukcję, realizacja pańska, bo zaczyna się od takiego właściwie kolażu stylistycznego, bo tak na dobrą sprawę to na początku nie wiedziałam, jak się odnaleźć, czy to jest monodram, czy to jest stand-up, czy to jest spektakl muzyczny. W każdym razie wokół postaci Staszka wszystko jakby gra i pan trochę zmienia te estetyki sceniczne, prawda, i konwencje sceniczne również. Potem pojawia się Mariolka, pańska żona, no i już robi się taka tragikomedia trochę małżeńska, prawda, i opowieść też. Ale to jest podobna konstrukcja, jak było właśnie w Wiedźminie.
Tę formułę, którą Piotrek proponuje jako reżyser w Kaziku, a Ziemowit Szczerek mu to ułatwia, czy to, co się pojawia w Wiedźminie może troszkę, jest jakąś formą takiego dziś dosyć popularnego stand-upu. I kiedy już mamy tego widza stand-upowego, pokazujemy mu jeszcze troszkę szerszy świat. A zobacz, a można jeszcze po to sięgnąć, a można jeszcze po to sięgnąć. I tak samo jest z tymi muzycznymi nowymi rzeczami Piotrka, które powstają na naszej drugiej scenie, takiej bardziej muzycznej, czyli zapraszamy Państwa oczywiście do Krakowa i na wielką scenę, dużą scenę, w porównaniu z tą tarnowską, to może powiem, że dużą, niewielką, ale i na tę mniejszą do scenę Berlin, gdzie powstają projekty muzyczne. I to też jest takie trochę łamanie tego konwenansu i tego postrzegania teatru jako miejsca, gdzie się umawiamy na konkretną formułę. My się na nic nie umawiamy. Jedziemy tam po bandzie, Piotrek jedzie ostro po bandzie, bardzo czasami niesmacznie i widz to gdzieś tam kupuje, to znaczy, że tego potrzebuje, a jeżeli my przy okazji możemy się fantastycznie pobawić, no to kurczę, robimy to i tyle.
Kazik, ja tylko żartowałem. Warto zobaczyć. Zapraszacie Państwo w taką podróż w czasie bez trzymanki.
Super, dziękujemy i zapraszamy.
Bardzo nam miło. Zapraszamy, dziękujemy i dziękujemy za zaproszenie do Tarnowa. Jesteśmy zachwyceni jak na razie. Do zobaczenia.
Tak wspaniałe święto, ten wspaniały jubileusz, to też jest znakomita okazja do tego, żeby powspominać historię Talii i ten czas, który już za nami, jakże ciekawy, interesujący. No a jeśli wspominać, to z tymi, którzy współtworzą Talię od początku, a nawet są współpomysłodawcami, można powiedzieć, tego festiwalu.
Byli u jej poczęciu, nie bójmy się tego słowa.
Tak jest, tak jest. Tak.
Piotr Filip, Dziennikarz i Piotrze, nie obrazisz się, jak powiem tak o tobie, prawdziwy taliowy weteran.
No można tak powiedzieć, a przede wszystkim Talia się wzięła w moim życiu nie dlatego, że jestem dziennikarzem, czy tylko że byłem urzędnikiem samorządowym, tak, Wydziału Kultury, dyrektorem.
Szefem Wydziału Kultury.
I tak to się wszystko zaczęło.
No właśnie, jak to się zaczęło? Bo wiemy, że przy tym poczęciu obecny był również, i to była też postać absolutnie kluczowa dla powstania Talii, Andrzej Pacuła, no i Piotr Filip. Zdradź trochę tych kuluarowych rozmów.
Tak, to znaczy jeszcze obok nas był przyszły wojewoda czy wicewojewoda tarnowski Tomek Majka. Jeszcze pomagał nam troszeczkę Gwidon Wójcik, który był wówczas radnym miasta Tarnowa i posłem. Scenariusz, taki konspekt właściwie, to był autorstwa Andrzeja Pacuły. A myśmy później poszli i do prezydenta, i do tych osób, o których wspominam. I nawet się nam to udało zrobić, choć to wszystko nie było takie proste, dlatego że kiedy skończyła się pierwsza edycja festiwalu, no to na drugą się jeszcze nie zanosiło. Ten pomysł był taki, że to co 2 lata mogłoby się odbyć, tak jak powiedzmy Dni Tarnowa co drugi rok. I wówczas 45 rajców miejskich głosowało nad tym projektem. I no, mnie się wydawało, że to raczej nie przejdzie, a potem nie wiem, z czego to wynikało. Potem okazało się, że przeszło to i jest co roku. I w związku z tym ja mam takie myślenie, że nie wiem gdzie i kiedy mi się te 25 lat
Podziało.
Podziało i dlaczego jestem coraz starszy. W trakcie tego festiwalu sobie często tak myślę.
A no, mówiłeś o tym, że miała być jedna edycja, nie wiadomo, czy będzie kolejna, a tu się okazało, że minęło 25 lat. Obserwując to i myśląc o tych początkach, spodziewaliście się w ogóle takiego rozwoju, że ten festiwal przybierze taką formę, stanie się no tak ważnym punktem w ogóle na teatralnej, komediowej mapie Polski i ważnym, jeśli chodzi o kulturę w całym Tarnowie?
Nie, nie będę udawał, że coś tutaj genialnego wymyśliliśmy. Natomiast no nie trzeba wielkiej dedukcji i mistrzostwa, żeby powiedzieć jedno, no tyle zainteresowania, ile zainteresowania. To znaczy ten festiwal żyje głównie dlatego, że ludzie no, kupili tę formułę i to nie chodzi nawet ani o pomysłodawców, ani o... Natomiast no, nie byłoby tego, gdyby nie to, że sporo osób się tym zainteresowało.
Piotrze, i jeszcze jedno, byłeś przy tym poczęciu, jako się rzekło. Jesteś niestrudzenie przez kolejne wszystkie edycje Talii, czyli te ćwierć wieku. Obserwujesz ewoluowanie tego festiwalu, jego zmiany, trudniejsze i jaśniejsze momenty. Jak dzisiaj odbierasz ten festiwal?
To znaczy tak, ja jeszcze nawiążę do takiego momentu. W momencie, kiedy to było pod egidą Wydziału Kultury, to właściwie wszystkie instytucje miejskie coś tam od siebie dorzucały. Czy biblioteka, czy galeria, czy tecek. Natomiast no, w tej chwili to jest trochę zawężone, ale mam nadzieję, że to można powiedzieć, że to żyje. Nic się temu złego, mam nadzieję, nie stanie przez następne 25 lat, chociaż ja będę znowu ciut starszy.
Tak jak my wszyscy, ale wiesz, podobno śmiech odmładza i pogoda ducha w ogóle wpływa. No to nie chodzi chyba o ten PESEL, tylko o to, jak się czujemy. A myślę, że widzowie Talii i w ogóle fani teatru w ogóle to są osoby młode duchem, otwarte, więc Piotrze, do zobaczenia już dziś, jeszcze wieczorem, jutro, pojutrze. No i miejmy nadzieję, że wszyscy w takim gronie albo jeszcze w szerszym Za następne 25 lat.
No, co daj Boże. O, tak.
Co daj Boże!